Cześć podróżnicy! Czy wiedzieliście, że Ameryka Łacińska to jeden z najbardziej różnorodnych i fascynujących regionów świata, ale także jeden z najbardziej nierównych? Tak, choć mamy tu zapierające dech w piersiach krajobrazy, tętniące życiem kultury i kuchnię, która sprawia, że chce się spróbować wszystkiego, istnieje rzeczywistość, której nie możemy ignorować. Niektóre kraje regionu stoją przed ogromnymi wyzwaniami, które sprawiają, że są mniej atrakcyjne do życia lub odwiedzenia. Dziś porozmawiamy o tych miejscach, które niestety wyróżniają się biedą, chaosem i brakiem porządku. Ale uwaga, nie chodzi o bezsensowną krytykę, lecz o zrozumienie, dlaczego te kraje znalazły się w takiej sytuacji i czego możemy się od nich nauczyć. Zaczynajmy! Ale najpierw pobierz nasz ekskluzywny przewodnik turystyczny z linku w bio i odkryj najlepsze wskazówki dotyczące podróżowania po świecie. Nie przegap tego. Ponadto zapraszamy Cię do dołączenia do naszej społeczności, klikając przycisk subskrypcji i włączając powiadomienia. Zostań z nami do końca tego filmu, aby dowiedzieć się więcej o tym niesamowitym kraju. A teraz zaczynamy naszą przygodę. Pierwsza: Wenezuela. Od bogactwa naftowego do upadku gospodarczego. Wenezuela to jeden z najbardziej ikonicznych przypadków w Ameryce Łacińskiej. Kraj ten, który niegdyś był jednym z najbogatszych w regionie dzięki ogromnym rezerwom ropy naftowej, dziś zmaga się z bezprecedensowym kryzysem humanitarnym. Inflacja osiągnęła astronomiczne poziomy, a coś tak podstawowego jak zakup żywności czy leków stało się luksusem dla wielu ludzi. Caracas, stolica, to chaotyczne miasto, pełne dziurawych ulic, opuszczonych budynków i ciągłego poczucia niebezpieczeństwa. Chociaż Wenezuela ma naturalne piękno, takie jak Salto Angel, najwyższy wodospad na świecie i malownicze krajobrazy Los Roques, rzeczywistość jest taka, że infrastruktura turystyczna jest w ruinie. Częste są przerwy w dostawie prądu, brakuje wody pitnej, a przestępczość jest na bardzo wysokim poziomie. Wenezuelczycy to ciepli i waleczni ludzie, ale obecna sytuacja sprawia, że podróżowanie po tym kraju jest skomplikowane. 2. Haiti. Najbiedniejszy kraj zachodniej półkuli Haiti to kolejny kraj, o którym ciężko mówić, ale nie możemy ignorować jego rzeczywistości. Ten mały karaibski kraj doświadczył serii katastrof naturalnych, politycznych i gospodarczych, które pozostawiły go w dramatycznej sytuacji.
Trzęsienie ziemi w 2010 roku było druzgocącym ciosem, po którym kraj do dziś się nie podniósł, a skrajna bieda dotyka ponad 60% populacji. Port-au-Prince, stolica, to odzwierciedlenie tych trudności. Ulice pełne śmieci, zniszczone budynki i niemal całkowity brak podstawowych usług. Chociaż Haiti ma piękne plaże i unikalną kulturę, jak voodoo i sztuka naif, brak infrastruktury i wysoki poziom przestępczości sprawiają, że nie jest to atrakcyjne miejsce dla turystów. Mimo wszystko warto docenić odporność jego mieszkańców, którzy nie poddają się pomimo przeciwności losu. Trzeci, Honduras. Naturalny raj z problemami społecznymi. Honduras to kraj o niesamowitym bogactwie naturalnym. Od majowskich ruin w Copan po rajskie plaże na Roatan. Jednak jest to również jedno z najbardziej niebezpiecznych miejsc na świecie, z jednymi z najwyższych wskaźników zabójstw w Ameryce Łacińskiej. San Pedro Sula, drugie co do wielkości miasto kraju, wielokrotnie znajdowało się na listach najniebezpieczniejszych miast na świecie. Ubóstwo to kolejny poważny problem. Wiele rodzin żyje w skrajnych warunkach, a brak możliwości zatrudnienia zmusza wielu do emigracji do Stanów Zjednoczonych. Chociaż rząd stara się poprawić bezpieczeństwo i przyciągnąć inwestycje, postępy są powolne. Jeśli zdecydujesz się odwiedzić Honduras, zaleca się zachowanie ostrożności i unikanie niektórych obszarów. Czwarty, Salwador. Naturalne piękno i przemoc uliczna. Salwador to mały kraj, ale z wielką osobowością. Ma spektakularne plaże, imponujące wulkany i urokliwe kolonialne miasteczka. Jednak jest również znany z wysokiego poziomu przemocy związanej z gangami, zwanymi maras. Chociaż rząd wdrożył surowe środki w walce z tym problemem, niebezpieczeństwo wciąż pozostaje realnym zagrożeniem. San Salvador, stolica, to chaotyczne i zanieczyszczone miasto z koszmarnym ruchem drogowym i słabo rozwiniętą infrastrukturą. Mimo to Salwadorczycy to ludzie przyjaźni i pracowici, a kraj ma ogromny potencjał turystyczny, jeśli uda mu się przezwyciężyć swoje problemy społeczne. Piąty, Nikaragua. Kryzys polityczny i pogarszająca się gospodarka.
Nikaragua to kraj o niesamowitym pięknie naturalnym. Jeziora, wulkany, plaże i bogata bioróżnorodność. Jednak kryzys polityczny, który wybuchł w 2018 roku, pozostawił kraj w trudnej sytuacji. Protesty przeciwko rządowi Daniela Ortegi zostały brutalnie stłumione, co stworzyło atmosferę niestabilności, która trwa do dziś. Managua, stolica, to miasto o słabym planowaniu urbanistycznym, gdzie częste przerwy w dostawie prądu i wody są codziennością. Chociaż Nikaragua wciąż jest tanio dostępna dla podróżników, brak bezpieczeństwa i polityczne represje odstraszają wielu turystów. To wielka szkoda, bo ten kraj ma naprawdę wiele do zaoferowania. 6. Boliwia. Nierówność i brak infrastruktury. Boliwia to fascynujący kraj oferujący krajobrazy od Salar de Uyuni po dżunglę amazońską. Jednak jest także jednym z najbiedniejszych krajów Ameryki Łacińskiej, gdzie różnica między bogatymi a biednymi jest ogromna. La Paz, administracyjna stolica, to chaotyczne miasto, pełne stromych ulic i nieuporządkowanego ruchu drogowego. Mimo że Boliwia w ostatnich latach poczyniła postępy w zmniejszaniu ubóstwa, brak infrastruktury pozostaje poważnym problemem. Drogi są w złym stanie, a podstawowe usługi, takie jak woda i elektryczność, nie docierają do wszystkich społeczności. Boliwijczycy to jednak ludzie gościnni i dumni ze swojej kultury, co sprawia, że podróżowanie po ich kraju to niezapomniane doświadczenie. Siódma. Gwatemala. Kraj kontrastów. Gwatemala to kraj pełen kontrastów. Z jednej strony ma niesamowite bogactwo kulturowe, z kolonialnymi miastami jak Antigua i zabytkami archeologicznymi jak Tikal. Z drugiej strony boryka się z poważnymi problemami, takimi jak ubóstwo, korupcja i przemoc. Miasto Gwatemala, stolica, jest chaotyczne i niebezpieczne, z wysokim poziomem przestępczości. Mimo że turystyka jest ważnym źródłem dochodu, brak infrastruktury i niepewność ograniczają jej potencjał. Jednak jeśli zdecydujesz się odwiedzić Gwatemalę, czekają na ciebie zapierające dech w piersiach krajobrazy i żywa kultura Majów, która z pewnością cię zachwyci. Ósmy Paragwaj. Zapomniany kraj Ameryki Łacińskiej. Paragwaj to prawdopodobnie jeden z najmniej znanych krajów Ameryki Łacińskiej, a jednocześnie jeden z najbiedniejszych.
Mimo że jego gospodarka, oparta na rolnictwie i hodowli bydła, jest stabilna, nierówności społeczne są ogromne. Asuncion, stolica, to miasto bez większego planu urbanistycznego, gdzie bieda i bogactwo współistnieją w zaskakujący sposób. Paragwaj nie ma plaż ani wysokich gór, ale ma swój niepowtarzalny urok. Jego rzeki, tereny podmokłe i kultura Guarani czynią go wyjątkowym miejscem. Brak turystycznej infrastruktury i słaba promocja międzynarodowa sprawiają jednak, że pozostaje poza głównymi szlakami podróżników. I tak dotarliśmy do końca tego filmu. Jeśli byliście z nami aż do teraz, bardzo dziękujemy za obejrzenie całego materiału. Nie zapomnijcie zostawić lajka pod tym filmem i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych przygód z podróżami po świecie. Aktywujcie powiadomienia, aby być na bieżąco z nowymi treściami i pobierzcie nasz ekskluzywny przewodnik podróżniczy z linku w bio, aby odkryć najlepsze wskazówki dotyczące eksplorowania świata. Do zobaczenia wkrótce, podróżnicy.